Gruźlica nie była egalitarna. Gruźlica przede wszystkim dotykała naj, najbardziej zubożałe warstwy społeczne. Na, na wsi gruźlica wręcz szalała. Mało tego, my znamy te sanatoria gruźlicze, które są, no nie wiem, w, we Włoszech czy w Szwajcarii, wygodne, piękne i tak dalej.
Saint Moritz, Davos, tak.
Natomiast gruźlików, ponieważ starano się izolować gruźlików, żeby choroba się nie rozprzestrzeniała, zamykano w takich właściwie prawie czasami obozach. Samorządy nawet wysyłały te osoby do takich, no czasami te, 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 te ośrodki, to tutaj mówiło prewentorium, izolatorium i tak dalej, a czasami to były takie właściwie instytucje na wpół, czasami z reżimami takimi, no bym powiedział, no to jest taki obozowymi.
Obozowymi.
I taki obraz takiego półobozowego sanatorium gruźliczego znajdujemy na przykład u Iwaszkiewicza, kiedy opisuje Kochanków z Marony i tam jeden z bohaterów w takim siedzi zadrutowanym właściwie ośrodku, który właściwie jest taką no, umieralnią trochę też.